Najukochańsza mamo moja, muszę napisać do ciebie. Muszę ci tyle opowiedzieć, bo tyle się wydarzyło. Wiesz, mamo, jest mi źle. Bardzo, bardzo źle. Gdybyś tu była, wszystko wyglądałoby inaczej. Wszystko byłoby inaczej. Wiem to. Widzę to oczyma swojej wyobraźni. Przychodzę ze szkoły, ty witasz mnie w progu. Uśmiechasz się tak łagodnie. Masz jasne, lśniące włosy spięte w kok. O tak. Masz ciemne getry i jasny, długi podkoszulek z jakimś wesołym nadrukiem. Pytasz, jak tam w szkole i wtedy wszystko, wszystko ci opowiadam. A ty słuchasz, słuchasz, słuchasz.
Pobili Marcina, wiesz? Tak mocno go pobili. Wczoraj wieczorem, jak wracał z treningu. Pewnie dlatego nie zadzwonił. Nie zdążył. Dzisiaj rano po przyjściu do szkoły dowiedziałam się wszystkiego. Jak mi go żal. Ma złamane dwa żebra i mocno pokiereszowaną twarz. Jest w szpitalu. Nie spodobał się, bo im nie chciał dać na piwo. I za to go pobili. Tak bardzo. Mamuś, boję się. Ja też często wracam ze szkoły sama. Mamo, ciebie nie ma, a mnie jest tak źle. Przecież teraz nie będę mogła Marcina zobaczyć przez parę tygodni. Do szpitala nie mogę przecież iść, żeby go odwiedzić. Jego rodzice ciągle przy nim są. Nie chcieli przecież mnie tam widzieć. Mnie nikt nie chce. Mnie oprócz Marcina nikt nie lubi. I chyba nikt mnie tak naprawdę nie zna. Nikt, nikt, nikt. Teraz prawie każdy urządza urodziny w domu lub takie prywatki. Zaprasza prawie całą klasę. Ja byłam tylko raz, u Olki. Kiedy jej rodzice poszli do sąsiadów na kawę, to wtedy chłopcy przynieśli piwo i papierosy. Częstowali dziewczyny i one wszystkie próbowały razem z nimi. A ja jakoś nie mogłam. I wiesz, mamuś, potem już nikt mnie nie zaprosił do siebie na urodziny. Mnie nawet nikt tu nie odwiedza. Dobrze mi u babci, ale coraz bardziej czuję się samotna. Dzisiaj widziałam ojca na ulicy. Wracałam właśnie ze szkoły. Oczywiście był pijany. Szedł całą szerokością ulicy. Przechodnie rozstępowali się z niechęcią, żeby ich czasem nie potrącił. A ja uciekłam szybko na drugą stronę i Do domu. On mnie chyba nie zauważył, ale nie wiem. Przecież wszyscy nas tu znają. Ja tak się powstydzę, tak bardzo. Dobrze, że mieszkam u babci. Przynajmniej mnie nie bije i nie musi już na niego patrzeć. Ach, mamo, gdybyś żyła, nie pozwoliłabyś mnie bić, mnie i Jacusiowi tak się tułać. Nie pozwoliłabyś mnie bić. Ale tata Jacka nie bił, bo on ubiegał do sklepu po wino. I ta pani ze sklepu mu to wino sprzedawała. I on to przynosił tacie. 10-letni chłopak. Nie lubię tej pani. Nigdy nie będę się jej kłaniać. Ach, mamuś, gdybyś żyła. Dlaczego Bóg mi cię zabrał? Dlaczego? Po lekcjach w szatni podeszła do mnie Baśka. Nigdy tego nie zapomnę. Ona mi powiedziała, że może mi dać swoją zimową kurtkę z zeszłego roku. Swoją starą kurtkę! Nienawidzę jej. Nikt mnie nigdy tak nie upokorzył. Niech się wypcha z tą swoją kurtką. Niech ją nie obchodzi, w czym ja chodzę. Pewnie się śmieją ze mnie, że nie mam firmówki z Adidasa. Mam je w nosie. Niech sobie mają swoje mamusie i tatusiów i szałowe ciuchy, a mnie niech dadzą święty spokój.
Miałam dziwny sen. Chyba już wiem, co powinnam zrobić. Mamo, patrzysz na mnie, prawda? I się za mnie modlisz. To przez ciebie ten sen. Mamuś, jesteś tak daleko. Często marzę, że mnie tulisz, że całujesz, że słuchasz. A zapominam, że tak naprawdę to ty robisz dla mnie znacznie więcej, prawda? Ty się za mnie modlisz. Ty nie pozwolisz mi zginąć. Teraz pójdę do Baśki. Powinnam ją przeprosić. Muszę ją przeprosić.